Dzień dobry. Wczoraj czekałem na informację o tym pokoju, który zaistnieje na Ukrainie, a jednak się nie doczekałem. Skończyła się ta konferencja Putina i Trumpa. W poprzednim filmiku zapraszam serdecznie do obejrzenia poprzedniego filmiku. Tłumaczę, jak to jest i chyba się wiele nie pomyliłem. Jedynie gdzie się pomyliłem, to w zdaniu, w którym stwierdziłem, że dojdzie do pokoju, że dogadają się, a jednak gdzieś tam jeszcze więcej jest czegoś do wzięcia. Także no nie dogadali się chłopaki, nie przeszkadza mi to póki co. Jedyne, co mówią ludzie tutaj w Anglii, że za chwilę Nawrocki dogada się z Trumpem i Polacy będą jeździć jako żołnierze na Ukrainę. Tak to może być, tutaj jest tak to mówione w kuluarach, że tak powiem. Także oczekujmy, chociaż Nawrocki niby się zobowiązał. Zobaczymy, wiecie, jak to powiedział człowiek z jego sztabu wyborczego, to, co się mówi na wyborach, jest na wyborach, a to, co potem jest, jedna jest obietnicą, a drugie jest realizacją. Miłego dzioneczka, hej.